W sytuacji, w której pracujemy z TruTopsBoost połączonym przez system Oseon z maszynami, gdy ustawione jest zwalnianie programów z poziomu TruTops Boosta razem z przekazaniem na maszynę, w sytuacji, kiedy maszyna jest wyłączona, to przekazanie może nie okazać się możliwe. Mogą być również sytuacje związane z czymś takim, że mamy na przykład awarię sieci, awarię podłączenia maszyny i potrzebujemy mimo wszystko <clears throat> program móc załadować i wykonać na maszynie i na przykład chcemy przenieść program za pomocą pamięci przenośnej. Wówczas na poziomie TruTops Boosta w kategorii zadanie podświetlamy interesujące nas zadanie i korzystamy z funkcji eksportuj. Funkcja eksportuj pozwala wyeksportować nie tylko plik P D F plan ustawienia, nie tylko plik L S T, można również obraz arkusza w postaci pliku D X F lub plik T M T, który na przykład chcielibyśmy wysłać do serwisu. Możemy w tym momencie w ten sposób wyeksportować. Następnie naciskamy klawisz OK i w okienku dialogowym wskazujemy, gdzie chcielibyśmy program umieścić. Naciskamy OK. Jeżeli tam już jakieś pliki istnieją, zostaną nadpisane i system nam wyświetla to, co chcieliśmy uzyskać. Czyli mamy, innymi słowy, możliwość skopiowania sobie na przykład pliku L S T i P D F na pendrive'a i możemy spokojnie pomaszerować do maszyny, aby mimo wszystko spróbować program załadować ręcznie. W przypadku pytań tradycyjnie prosimy o kontakt na adres tops małpa p l kropka triumph kropka com. Dziękuję.